Siemano ziomki, tu Arczix trzy i dzisiaj witam Was w filmie takim, no, mojej bardziej gadaninie. Ogólnie to będę teraz na tym filmie tylko gadał, a więc jeżeli chcecie, możecie przestać to oglądać w tej chwili. No, jak teraz widzicie, znaczy jeszcze tego nie widać, ale zaraz Wam coś pokażę. Teraz widzicie, że jak na razie, jak to nagrywam, mam dwadzieścia dziewięć subów. Może, mogliście zauważyć, że przez ten czas nie nagrywałem filmów, ponieważ miałem y, laptop w naprawie. Na razie nie żeby, no, jakby to <laughs> powiedzieć, y, na razie kończę z Movie Star Planet, ponieważ nagrałem bardzo dużo filmów, dziewięć albo dziesięć, i nagrałem jeden film Minecrafta, czyli no, innego, w ogóle z innej gry niż Movie Star Planet. I na najbliższe kilka filmów mam gry i po prostu jakieś takie tematy, o których będą filmy, ale jeżeli chcecie mi pomóc, to w komentarzu podajcie nazwę gry albo kilku gier, jakie chcielibyście, żebym nagrał. To naprawdę bardzo pomaga i niedługo nagrywam dla Was Slither kropka i o i Blockade. No i niedługo będzie kolejny Minecraft. A co będzie później, to jeszcze nie wiem, zależy od propozycji, czy będą i ile ich będzie. Piszcie także w komentarzach, co chcielibyście, żebym zmienił na swoim kanale. Na pewno w najbliższym czasie dodam zdjęcie na no, tło do mojego kanału. W wakacje więcej będzie filmów takich. Może będą live, jakieś filmy z kamerką czy coś w tym stylu. Ale załóżmy, że do końca może roku szkolnego, jeżeli nabijemy pięćdziesiąt subów, no wtedy będzie taki pierwszy film, no z kamerką, taki ogólny. No, czyli pięćdziesiąt subów, film z kamerką i, i no. W komentarzach podajcie nazwy gier oraz co zmienić. Może jakoś zedytować fajnie.
Dodać jakieś, nie wiem, efekty. Oraz możecie podać program, w jakim mogę zrobić to. Na przykład programy do edytowania filmów oraz no, do obróbki. To na tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć i myślę, że obejrzeliście to do tego momentu. Jeżeli tak, to proszę o to, abyście dali suba, łapkę w górę oraz udostępnili ten film. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i nara.